Wracaj mocno zmęczony z imby. Jesteś najebany jak traktor w dożynki. Ostatkiem sił podbijasz do jakiejś taksówki. No rondo no na trzy proszę. Kierowca patrzy na ciebie i mówi: wypadł stąd najebańcu, bo mi tapicerkę pobrudzisz. Wychodzisz z taksy. Czuj źle PNG. Wracasz do domu z 4 godziny. Zapamiętujesz numery boczne taksy. Wiele nocy knujesz niecny plan, jak zniszczyć tego skurwiela. Pewnego dnia budzisz się ze stojącym 6-centymetrowym. Już wiesz, co robić. Tego samego dnia wieczorem udajesz się na postój taksówek. Twoja ofiara jest na końcu. Podbijasz do każdej taksówki po kolei. Te, Janusz, za 200 cebulionów jedziemy za róg i robisz mi lodzika z połykiem, okej? Każdy cię wypierdala. Na końcu stoi tamten taksówkarz. Wbijasz do środka. Na rondo ano na 3 proszę. Już się robi, szefuniu. Gdy odjeżdżasz, otwierasz szybę i patrzysz na resztę taksiarzy. Mina Kwaśniewskiego widzącego ćwiartunię. Kilka dni później odpalasz TV. W wiadomościach mówią, że jakiś taksówkarz się powiesił. Wygryw JPG. Z tobą się nie zadziera.